Państwo Danuta ze Krakowa przez dwadzieścia lat od śmierci męża żyła z jego renty rodzinnej w wysokości dwa tysiące osiemset złotych. Gdy dowiedziała się o nowym prawie, które weszło w życie w styczniu tego roku, nie mogła uwierzyć własnym uszom. Z U S powiedział jej, że może dostać dodatkowe piętnaście procent swojej emerytury do renty po mężu, to prawie czterysta złotych miesięcznie więcej. Ale była haczyk, który prawie kosztował ją wszystko. Danusia złożyła wniosek w lutym, ale Z U S odrzucił go bez wyjaśnienia. Dopiero gdy przyszła po raz trzeci do oddziału Z U S, dowiedziała się o jednej krytycznej rzeczy, o której nikt jej wcześniej nie powiedział. Ta informacja zmieniła wszystko i teraz dostaje pełną rentę wdowią. Czy wiecie Państwo, że od lipca tego roku prawie dwa miliony polskich seniorów może znacząco zwiększyć swoje świadczenia emerytalne? Ale większość z nich nawet nie wie o tej możliwości. A ci, którzy wiedzą, często popełniają błędy, które mogą kosztować ich tysiące złotych rocznie. Dzisiaj pokażę Państwu dokładnie, jak uzyskać rentę wdowią, ile to oznacza pieniędzy na Waszym koncie i jakie są ukryte pułapki, które Z U S nie zawsze wyjaśnia od razu. Ostrzegam, to co usłyszycie na końcu tego filmu może być dla niektórych z Państwa prawdziwym szokiem finansowym. Co to właściwie jest ta renta wdowia i dlaczego dopiero teraz o niej słyszymy? Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wdowy i wdowcy mogą pobierać jednocześnie rentę rodzinną po zmarłym małżonku i część swojego własnego świadczenia, całość renty rodzinnej plus piętnaście procent emerytury albo odwrotnie. To oznacza prawdziwą rewolucję dla milionów polskich seniorów. Wyobraźcie sobie Państwo, przez dziesięciolecia musieliście wybierać albo renta po zmarłym mężu czy żonie, albo wasza własna emerytura. Teraz możecie mieć oba świadczenia jednocześnie. Wnioski można składać od stycznia, ale wypłaty rozpoczęły się dopiero od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I tu jest pierwszy problem, wielu seniorów nie wie, że złożenie wniosku wcześniej oznacza, że świadczenie będzie wypłacane wstecz od lipca. Każdy miesiąc zwłoki to stracone pieniądze na waszym koncie. Ile dokładnie pieniędzy możecie dostać? Liczmy razem na prawdziwych przykładach. Weźmy panią Marię z Warszawy. Ma własną emeryturę dwa tysiące czterysta złotych brutto i prawo do renty rodzinnej po mężu w wysokości trzy tysiące dwieście złotych. Dotychczas musiała wybierać, a wzięła wyższą rentę po mężu za trzy tysiące dwieście złotych. Ale teraz z rentą wdowią może dostać całą rentę rodzinną trzy tysiące dwieście złotych plus piętnaście procent swojej emerytury, czyli trzysta sześćdziesiąt złotych. To daje jej trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt złotych brutto miesięcznie zamiast dotychczasowych trzy tysiące dwieście złotych, różnica trzysta sześćdziesiąt złotych miesięcznie, cztery tysiące trzysta dwadzieścia złotych rocznie. A co z panem Stanisławem z Gdańska? Ma emeryturę trzy tysiące sześćset złotych i rentę rodzinną po żonie dwa tysiące dwieście złotych. W jego przypadku lepszym wyborem będzie wzięcie całej emerytury trzy tysiące sześćset złotych plus piętnaście procent renty rodzinnej, czyli trzysta trzydzieści złotych.
Suma trzy tysiące dziewięćset trzydzieści złotych miesięcznie zamiast dotychczasowych trzy tysiące sześćset złotych, zysk trzysta trzydzieści złotych miesięcznie. Ale uwaga! Te piętnaście procent to tylko początek, od stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku będzie to już dwadzieścia pięć procent drugiego świadczenia. To oznacza, że Maria będzie mogła dostać trzy tysiące dwieście plus sześćset złotych, czyli trzy tysiące osiemset złotych miesięcznie, a Stanisław trzy tysiące sześćset plus pięćset pięćdziesiąt, czyli cztery tysiące sto pięćdziesiąt złotych. To prawdziwa różnica w życiu seniora. Ale czy wszyscy mogą skorzystać z renty wdowiej? Oto warunki, których ZUS nie zawsze jasno tłumaczy. Po pierwsze, musicie mieć ukończone sześćdziesiąt lat. Po drugie, wasz zmarły małżonek musiał pobierać emeryturę lub rentę albo spełniać warunki do ich otrzymania w chwili śmierci. Po trzecie, i to jest kluczowe, nie możecie być w nowym związku małżeńskim. ZUS to sprawdza bardzo dokładnie. Jest też jedna pułapka, o której mało kto mówi. Jeśli już pobieracie rentę rodzinną i macie przyznane prawo do emerytury, ZUS może automatycznie przyznać wam rentę wdowią bez składania wniosku. Ale uwaga, może wybrać opcję mniej korzystną dla was finansowo. Dlatego tak ważne jest złożenie własnego wniosku z wyraźną deklaracją, które świadczenie chcecie mieć w pełnej wysokości. Teraz najważniejsza część, ile zostanie wam na rękę po wszystkich odliczeniach. ZUS nie mówi wam całej prawdy o podatkach i składkach. Od renty wdowiej płacicie podatek dochodowy według zwykłej skali podatkowej, ale są ulgi. Jeśli macie prawo do ulgi dla seniorów, a większość z was ma, to pierwsze dwa tysiące pięćset złotych miesięcznie jest wolne od podatku. To oznacza, że jeśli wasza renta wdowia nie przekracza tej kwoty, nie zapłacicie ani złotówki podatku. Ale jest haczyk przy składce zdrowotnej. Od całego świadczenia płacicie składkę zdrowotną dziewięć procent, ale możecie odliczyć od podatku tylko siedem przecinek siedemdziesiąt pięć procent. To oznacza, że zostaje wam około jeden przecinek dwadzieścia pięć procent więcej do zapłacenia. Na rentę wdowią trzy tysiące pięćset złotych to około czterdzieści cztery złote miesięcznie. Przeliczmy to na przykładzie pani Marii. trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt złotych brutto minus składka zdrowotna trzysta dwadzieścia złotych minus podatek około sto pięćdziesiąt złotych equal około trzy tysiące dziewięćdziesiąt złotych na rękę. To wciąż o ponad dwieście pięćdziesiąt złotych więcej niż miała dotychczas. Jakie są ukryte korzyści, o których ZUS nie zawsze mówi? Po pierwsze, renta wdowia podlega corocznej waloryzacji razem z innymi świadczeniami emerytalnymi. W tym roku waloryzacja wyniosła pięć przecinek pięć procent, więc wasze świadczenia rosną automatycznie z inflacją. Po drugie, renta wdowia nie wpływa na prawo do trzynastej i czternastej emerytury. Dostajecie je dodatkowo na podstawie swojego głównego świadczenia.
To może oznaczać dodatkowe trzy cztery tysiące złotych rocznie w postaci tych dodatkowych świadczeń. Po trzecie, jeśli pracujecie na emeryturze, renta wdowia nie jest ograniczana limitami dorobkowymi. Możecie spokojnie pracować i pobierać pełne świadczenie. Jak złożyć wniosek i nie popełnić błędów, które kosztują tysiące złotych? Wniosek można złożyć osobiście w oddziale Z U S, przez internet na platformie P Z U S lub wysłać pocztą. Najważniejsze to wyraźnie zaznaczyć, które świadczenie chcecie mieć w sto procentach, a które w piętnastu procentach. Z U S nie może tego zmienić bez waszej zgody, ale może źle zinterpretować wasze życzenie. Załączcie wszystkie dokumenty, odpis aktu śmierci małżonka, dokumenty potwierdzające wasze świadczenia, a jeśli pracujecie, zaświadczenie o dochodach. Każdy brakujący dokument to opóźnienie wypłaty nawet o kilka miesięcy. Kluczowa rada, jeśli Z U S odrzuci wasz wniosek lub przyzna rentę wdowią w kwocie niższej niż oczekiwaliście, nie rezygnujcie. Macie prawo do odwołania w ciągu trzydziestu dni. Ponad czterdzieści procent odwołań kończy się sukcesem świadczeniobiorcy. Kiedy renta wdowia może być niekorzystna? Te przypadki was zaskoczą. Są sytuacje, gdy renta wdowia może przynieść wam straty finansowe. Jeśli macie bardzo wysokie dochody z pracy czy najmu, dodatkowe świadczenie może przesunąć was do wyższego progu podatkowego. Zamiast dwanaście procent podatku zapłacicie trzydzieści dwa procent od nadwyżki. Drugi przypadek to osoby z niskimi świadczeniami, które mają prawo do dodatków mieszkaniowych czy energetycznych. Wyższy dochód może pozbawić was tych dodatków, a strata może być większa niż zysk z renty wdowiej. Trzeci przypadek, jeśli wasz zmarły małżonek miał bardzo niską rentę rodzinną, piętnaście procent z niej to może być śmiesznie mała kwota. Lepiej zostać przy własnym świadczeniu. Oto szokująca prawda, o której większość seniorów nie ma pojęcia. Z U S nie będzie was informować o prawie do renty wdowiej. To oznacza, że jeśli sami nie złożycie wniosku, możecie stracić tysiące złotych. Według wstępnych szacunków prawo do renty wdowiej ma około dwa milionów polskich seniorów, ale wnioski złożyło dotychczas mniej niż osiemset tysięcy osób. Co więcej, jeśli złożycie wniosek dopiero za rok, nie dostaniecie świadczenia wstecz. Każdy miesiąc zwłoki to stracone pieniądze, których już nie odzyskacie. Dla przeciętnego seniora to może oznaczać stratę nawet cztery pięć tysięcy złotych rocznie. Najgorsze jest to, że Z U S często przyznaje rentę wdowią w sposób automatyczny, ale niekoniecznie najkorzystniejszy dla was. Jeśli nie złożycie wniosku z wyraźnym wyborem, urząd może zdecydować za was o i zazwyczaj wybiera opcję tańszą dla budżetu państwa, a nie lepszą dla was. I na koniec najbardziej szokująca informacja: osoby, które już pobierają rentę rodzinną, mogą w ogóle nie dostać powiadomienia o możliwości skorzystania z renty wdowiej.
Z U S zakłada, że jeśli wybraliście kiedyś rentę rodzinną zamiast emerytury, to znaczy, że była ona korzystniejsza, ale od tego czasu wasze emerytury mogły być kilkakrotnie waloryzowane i sytuacja mogła się całkowicie odwrócić. Dlatego błagam wszystkich, którzy mnie oglądają, sprawdźcie swoje prawa do renty wdowiej już dziś. Zadzwońcie do Z U S, sprawdźcie w internecie, przyjdźcie do oddziału. Te kilka godzin poświęconych na załatwienie formalności może oznaczać dla Was tysiące złotych dodatkowo każdego roku. Wasze emerytalne bezpieczeństwo jest tego warte.